Witam wszystkich na moim kanale. Z tej strony Rafał, z kanału Rafał Majster. No i przyszła ta chwila, kiedy trzeba policzyć, podsumować koszty tynkowania mojego domu. Nie, kurwa, nie umiem. Siemaneczko, majstry. No i przyszła ta chwila, kiedy trzeba podsumować te tynki w moim domu. Jest już grubo po nowym roku. Wczoraj się wziąłem, policzyłem. Już wam mówię, jak to wyszło u mnie. Żeby to było przejrzyście, to może zacznijmy od tego, że odliczyłem wszystkie otwory drzwiowe, bo otworów okiennych nie odliczałem. No bo ponieważ trzeba obrobić to wszystko. Chodzi mi o metry kwadratowe, no czyli na przykład tu jest, te drzwi mają więcej niż dwa teraz, ale już liczyłem 2 metry kwadratowe na te drzwi, na każde jedne. Zróbmy to po raz trzeci. No trochę tego na pewno się nazbierało. Następna sprawa, żeby było też jasne, mam otynkowane poddasze, ale oczywiście poddasza nie liczyłem, tylko sam parter. Wyszło mi, już wam mówię, gdzie ten kajet, kurwa, muszę otworzyć. Ja nie jestem. Tak to wygląda. Wszystkich metrów miałem 365. Łącznie z klatką schodową. Oczywiście to jest bez sufitów, bo jak wiadomo sufity nie są otynkowane, zresztą to widać. Też by trzeba było na pewno o tym powiedzieć, że to jest tynk cementowo-wapienny kręcony na budowie, bo dużo właśnie, nie wiem, omylnie tam we wcześniejszych filmach ludzi pisało, że na przykład tam trom na drugi dzień, no niestety, no tynki cementowo-wapienne tradycyjne trzeba przytrzeć tego samego dnia, ponieważ na drugi dzień będzie straszna męczarnia. Takie jest moje zdanie na ten temat i pewnie nie tylko moje. Także metry mamy policzone. Teraz materiałowo jak to się przedstawia.
Materiałowo wyszło tak, zamówiłem 15 ton na początek piasku i wam powiem, że te 15 ton praktycznie na ten dół mi starczyło, bo troszkę mi się wydaje, że jeszcze szprycu na górze poszło z niego, ale to na pewno nie za dużo. No może, ja wiem, z tych 15 ton to mi zostało pół tony, nawet może nie. No i teraz właśnie tu troszkę zgapiłem temat, bo gdzieś paragony przepiłem. Znaczy nie przepiłem, gdzieś mi się zawieruszyły. Ale przyjmujemy, że cementu wyszło paleta, czyli te około 60 worków, no 56, no w palecie jest 1400 kilo, ale no ja przyjmuję, że za cement dałem 600 zł. Ale to i tak będzie mało, ale to tak, nie, to nie będzie aż takie dokładne to wyliczanie, tylko tak, no po mojemu, no. Spróbuję to jak najdokładniej przedstawić, chociaż zawsze ktoś będzie miał jakieś ale. Wapna poszło za 900 zł, listwy, około 15 listew tych podtynkowych do łazienki, na klatkę tam parę przyklejaliśmy i w kotłowni też było na dwóch ścianach były przyklejone. 20 narożników. Narożników wiem, że chyba też ze dwa, może trzy zostały. Następnie za narożniki dałem 60 zł i później 5 worków tego MP75. To też tam stuwa z tych moich zapisków. I APU, listwy przyokienne 100 zł. Jeszcze tak, za cement płaciłem 11 zł za worek, a za wapno 18 zł za worek. I to daje razem wynik 2220 zł około, ale ja sobie, jeżeli z tym cementem, bo ja woziłem sobie sam ten cement, jeżeli by wyszło tak, że no nie policzyłem jednego kursu, no bo tak woziłem po 20 worków, nieraz 15, no i nie pamiętam, no bo tych razy było kilka, no bo również, żeby mnie mogło mi się pomieszać z górą, ale ogólnie przyjmuję, że wydałem na materiały 2,5 tysiąca. I teraz podzielmy 2,5 tysiąca przez... Ile tych metrów było? 2,5 tysiąca podzielić przez 364 metry, 365. Wychodzi 8, sorry, wychodzi 6,84 metr tynku mnie wyniósł bez robocizny. Czy dużo, czy mało, nie umiem wam powiedzieć.
Stawki też za robociznę są różne, bo nieraz tam z kimś jak się rozmawia, no to i 25 zł, gdzieś tam się czyta jakiś komentarz, to ponad 30. Mówię z materiałem tynk, tak? No różnie te stawki się przedstawiają, także no jakby było 25 zł i by było, ile to wyszło? 7 zł z metra, no to zostaje tynkarzowi 18 zł. Czy to jest dużo, czy mało? Moim zdaniem to nie jest dużo. Po prostu to jest ciężka praca, jest jedna z, moim zdaniem, z najcięższych prac na budowie. Bo naprawdę trzeba troszkę włożyć tej pracy fizycznej, żeby to po japońsku chociaż, po japońsku, jako tako wyglądało. Co dalej tutaj? Na razie to wszystko staje. A co będziemy robić w tym roku, no to jeszcze się zobaczy. A też nie będę tu na wyrost mówił, że czego ja nie będę robił, jeżeli czegoś nie jestem pewny, tak? Teraz etap to by mnie czekał, bym musiał kupić styropian. No i jakiegoś hydraulika sobie załatwić, bo na pewno hydrauliki sam nie będę robił. Jeżeli może się dogadam, no to ten styropian mogę rozłożyć, no ale to nie wiem, jak to fachowcy tam się godzą. Zobaczymy. Jeszcze tam w międzyczasie ktoś by był ciekawy, co tam majster działa, no to robiłem dno w końcu od przyczepki, no bo zaraz będzie sezon wożenia, a ja miałem dziurę w przyczepce. Live nie wiem kiedy będzie. Nieraz tam jest o 18, ale chociaż no tak, nieraz, bo nieraz tam człowiek po prostu też ma rodzinę. Różne rzeczy, a to dziecko przychoruje, coś jest marudne, no wiadomo. Także ja się z wami żegnam. Myślę, że na ten odcinek to nie ma co się rozgadywać. Makaronu na uszy kręcić. Trzymajcie się, majstry, do następnego. Cześć.